Serwis Omega, Ożarów Świętokrzyskie. Pokażę Wam dzisiaj, jak sprawdzić zawór dawki paliwa w pompie VP30. Zawór dawki z pompy VP30, charakterystyczny, metalowy, wkręcany pierścieniem bądź wykręcany tym pierścieniem. Znajduje się między czterema przewodami wysokiego ciśnienia bądź sześcioma przewodami w traktorach, w maszynach rolniczych. Tu mamy pompę VP30 z Forda Transita 0470 004 004, to jest ten numer pompy. I jak sprawdzić ten zawór? Silnik z reguły, no jest, że tak powiem, na silniku jest minus. Czyli czy zapłon włączony, czy wyłączony, to akurat nie ma większego znaczenia. Ważne jest, żeby zawór był odcięty od sterownika, jeżeli chcemy go sprawdzić. Jeden kabel od tego zaworu dotykamy nawet do pompy, po prostu do pompy. Pompa jest, na pompie powinien być minus. A do drugiego kabla bierzemy, podłączamy plus od akumulatora. Czyli pompę mamy, na pompie mamy minus, tak jakbyśmy podłączyli. Podłączyłem tutaj minus celowo, no ale wiadomo, w samochodzie to jest na stałe podłączone. Bierzemy plus od akumulatora i przez żarówkę, nie bezpośrednio, przez żarówkę. O, nie łącz tam tutaj. Zaiskrzyło. Nie tak. O, dobrze. Teraz łącz. Jeden kabel od zaworu do masy pompy, a drugi kabel od zaworu przez żarówkę do plusa akumulatora. Żarówka się zaświeca i w pompie słychać cyknięcie. Zawór jest sprawny. Jakby nam się zdarzyło, że zawór nam przez jedno włókno nie cyka, spróbujcie przez dwa włókna, czyli 60 i 55 razy mamy 115 W, dwa razy większe obciążenie, czyli jakby przez 115 W. Jeżeli ten zawór dalej przez te 115 W nie będzie nam przełączał, to jest uszkodzony i koniec, nie ma co tam grzebać. Zawór jest spalony. Prawdopodobnie spalił go sterownik naprawiany na jakichś tranzystorach z Allegro IRLR 2905 3705 lub inne tam pochodne, złotówka, 2 zł. Nie nadaje się do niczego. Zawór jest do wymiany. Jeżeli sterownik był nienaprawiony, Nie zdarzyło się bardzo, żeby ten zawór, rzadka sprawa, żeby ten zawór się uszkodził. A jak był sterownik naprawiany, źle naprawiony, na niewłaściwym tranzystorze, tak się może zdarzyć, że on nie będzie przełączał przez żarówkę. Jest uszkodzony, do wymiany. Oczywiście w naszym serwisie taki zawór Państwo dostaną, możemy go zamontować. Od 13 lat zajmujemy się z powodzeniem regeneracją tych pomp wtryskowych. VP30, VP44, pomp jednowtykowych, pomp dwuwtykowych, sterowników Isuzu i sterowników ABS z firmy Bosch. Zapraszam wszystkich zainteresowanych do Ożarów, serwis Omega Świętokrzyskie. Dziękuję.